W więzieniu na ulicy Wielkiej Łubianki w Moskwie istniał tajny blok nazwany Oddziałem numer dwa. Osadzano tam specjalnych więźniów, a cele były luksusowe, wysokie, jasne, zastawione normalnymi meblami. Nawet jedzenie przynoszono z oficerskiej kantyny. Gdy jednak nadchodził ich czas, tam uśmiercano tych specjalnych więźniów. Tam ginęli również ci, którzy kazali zabijać, szefowie radzieckich tajnych służb. Czy w celi oddziału numer dwa zginął Gienrich Jagoda, człowiek, który stworzył największą w dziejach ludzkości machinę terroru? Co stało się w bunkrze siedemnaście metrów pod powierzchnią ogrodu Kancelarii Rzeszy, gdzie trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku mieli umrzeć Adolf Hitler i jego żona Ewa Braun? Przez ponad pół wieku, jakie minęły od tamtego czasu, uważaliśmy, że ci ludzie popełnili samobójstwo. Dziś wiemy, że prawda może być całkowicie inna, szokująca. dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Adolf Hitler w dzień swoich pięćdziesiątych szóstych urodzin wyszedł z bunkra, który od kilku miesięcy był jego domem. Na dziedzińcu zebrali się młodzi żołnierze z Volkssturmu. Przybyli z życzeniami dla wodza. Szedł wzdłuż ich szeregu w płaszczu z podniesionym kołnierzem, zgarbiony, lekko powłócząc nogą. Zatrzymał się przy siedemnastoletnim Erwinie Scheidewigu, który miał rękę na temblaku. Zdjęcia filmowe, jakie wówczas nakręcono, ostatnie pokazujące Hitlera żywego, wskazują, jak fatalny był stan psychiczny i fizyczny wodza. Szkliste, załzawione oczy, silnie zaczerwienione z braku snu, trzęsąca się prawa ręka, ślad kontuzji odniesionej w zamachu dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, lekki niedowład nogi. Taki był Hitler w ostatnich dniach kwietnia. Dość powszechne były podejrzenia, że cierpiał na zaburzenia psychiczne będące następstwem choroby wenerycznej, jaką miał zarazić się w czasach młodości, gdy żył w przytułkach Monachium. Stan jego zdrowia zdaje się wskazywać, że nie mógł zdecydować się na ucieczkę z bunkra. Niebezpieczeństwo, że zostanie schwytany, było zbyt duże. Czy jednak Hitler nie wymknął się ze schronu? Tego z całą pewnością stwierdzić nie można.